Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. W pierwszej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od modlitwy w ogrójcu aż do niesłusznego oskarżenia przed sądem. Towarzysząc Temu, który swoją miłością i ufnością Bogu przezwyciężył lęk przed wielkim cierpieniem i śmiercią. Modlimy się za wszystkich zalęknionych, osamotnionych i niepewnych jutra. Strumieniem potu krwawego za... Por sou